Siemano, z tej strony Shivan i zapraszam na random. Jedziemy sobie isem trzecim, nie wiem, co to za mapa, Erlenberg. Erlenberg. Yy, co by to wymyśleć? No, spróbuję na środek. Ktoś prosił w komentarzu, od razu mówię, yy, nie będę mówił niku, gdyż nie pamiętam ników. Yy, z góry przepraszam, ale większość ludzi, których będę tutaj przywoływał w jakichkolwiek replayach, tudzież w jakichkolwiek grach, nie będę pamiętał, bo ja pamiętam człowieka, pamiętam nick, ale nie potrafię je do, do siebie dopasować, więc niestety przepraszam was bardzo za to, ale tak już jestem. Ech, yy, yy, jak już mówiłem, <laughs> proszono mnie, żeby komentować coś, mówić o tym, o, o, o taktykach na różne mapy i, i sposobie grania, jak się rozstawia, gdzie jeździć. <laughs> Yy, taktyki na mapy są dość oczywiste, więc trzeba zająć jak najwięcej terenu, tak, żeby yy, najlepiej sobie nie zrobić krzywdy. I przy okazji, no, zapobiec przeciwnik, zapobiec temu, żeby przeciwnik miał więcej ziemi niż my, bo ziemia jest zawsze fajna. Ała, to fajny kret. Im więcej mamy miejsca na mapie, tym może mamy większy ruch i większe możliwości. Muszę mordować tego frajera, bo mi świeci. A co nam to daje? No, możemy wtedy... Po pierwsze mamy lepszy podgląd na pole walki, po drugie yy, mamy większe możliwości. Jest to jedna z ostatnich walk I S em trzecim, ponieważ niedługo dostanie... Znaczy tą wersją I S trzeciego, ponieważ niedługo będzie troszeczkę zmieniony. Będzie miał inną wieżę, inny przód. Myślę, że będzie lepsza ta zmiana. Ale to się oczywiście okaże. Ech, na tą mapkę. Najważniejsze jest, jadąc od lewej strony tutaj, właśnie utrzymanie góry. Przede wszystkim trzeba obronić górę. Mało osób już tam ostatnimi czasami jeździ, ale trzeba ją obronić. Z drugiej strony trzeba najpierw obronić dół. Dołem można się świetnie przepchać, ale trzeba to zrobić w dość zorganizowany sposób, zorganizowaną grupą. Jeżeli napotkamy taką kampę jak w tej chwili, to lepiej jest w ogóle nie wyjeżdżać, bo szkoda H P. Coś mam pecha z tym kometą. No i środek. Trzeba pilnować środka. Środkiem się na początku nie wolno przepychać, yy, ponieważ wystrzeli w kosmos kampa z tyłu.
Ach. Komet miał więcej szczęścia niż rozumu. No ale cóż. Hmm, coś tutaj na środeczku stoi. Dobra, to może pojadę na dół utrzymać tamtą stronę. Jakoś kampa stoi, jakieś stoi siedemdziesiąt pięć. Ktoś... Hmm. Dlaczego najtwardsze czołgi zawsze najlepsze stoją na kampie z tyłu i udają mądrych? Tak naprawdę będąc frajerami. No trudno, takie życie. Niestety to właśnie do takich frajerów trzeba zwykle robić swoją robotę. Hmm. Hmm, hmm, hmm. O, pięknie. Pięknie dostałem pra- prawdopodobnie za, za tego Shermana. <laughs> Pattona. O rany, całe życie pod górkę. Już coś mam wrażenie, że to nie będzie moja walka. Super taktyka na Isa. Zobaczymy, czy Luwek się na to... Nie, nie skusi się na to Luwek, szkoda. A w tej chwili jesteśmy pięknie przyklejeni yy, tą bardziej gorszą płytą yy, do ściany w stosunku do Luwka, a lepszą lewą stronę. Yy, lewą stroną tworzymy kąt taki, nie widać przez tego krzaka, który będzie zawsze odbijał, więc takie ustawianie się iskiem jest bardzo dobre. To samo w drugą stronę pokazujemy drugą płytę, chowając yy, tą wcześniejszą. Tą drugą, drugą i pokazujemy drugą i chowamy drugą, tak. <clears throat> Side scrape na isie trzecim podobno wychodzi, mi się zbytnio nie udaje, ale podobno wychodzi. Luwek już wie, że tu jestem. Hmm, co on kombinuje? Co on kombinuje? No cóż, bitwa pozycyjna. Nasi przejechali górą. Oni chcą przejechać dołem, aczkolwiek im jeszcze nie wychodzi. A i Luwek niestety uciekł. No niestety. Lewa strona musi pchać się górą i bronić się dołem i na odwrót. Ale jak już mówiłem, dołem można również świetnie atakować, tylko że trzeba się dobrze zorganizować podczas tego ataku. Górą jest no, łatwiej, ponieważ tam nie ma obrony zwykle. I vice versa zresztą. Jeżeli zrespimy się od drugiej strony, to wystarczy po prostu odwrócić minimapę i zachowywać się totalnie odwrotnie. Więc środek, jedna osoba, no to wystarczy, wystarczy świecić zawsze środek, bo zawsze kampa stoi, <clears throat> przepraszam, na górce i, i udaje fajną. Także na środku wystarczy świecić i przeżyć, co jest najważniejsze, przeżyć. A później już można kombinować. O, niestety. Cóż mnie widziało.
Dobra, nie zamierzam się przejmować. tysiąc sześćset strzeliłem, nie wyszła mi ta gra. Trudno. To może coś po niemiecku. Po niemiecku może Z V K trzydzieści zero dwa M. Jechałem nią pięć walk. Nie szło mi na niej zbyt dobrze, ale czołg jest ogólnie rzecz biorąc nie najgorszy, więc spróbujemy swoich sił tutaj. Lakeville. Nie lubię tej mapy, gdyż jest, no nie wiem, za mało miejsca, za dużo. To jezioro zmarnowało zbyt dużo pola, <clears throat> jak dla mnie. Po prostu zmarnowało. Dobra, dokąd by tu jechać? No, mm, do miasta. No, do miasta. To tam mają twardego. Trzeba by przeanalizować na początku drużyna. No, dwa sporty. Churchill to może mnie nawet nie przebić, bo on ma sto pięćdziesiąt penetracji. A ta fałeczka jest jednak niemiecka, to jest mini, mini Pantera. Wygląda jak Pantera, kręci się jak Pantera, strzela jak Pantera. Będę na to mówił Pantera. Yy, wracając do analizy K W dwa, pewnie przyjedzie do miasta, chociaż na takich kurczę grach to, to nigdy nie wiadomo, przecież ludzie bardzo lubią jechać tutaj na tą mordownię, na linię dwa i w te góry i siedzieć, po prostu siedzieć, bo tak. <laughs> Zwykle moja drużyna oczywiście tam ginie, no bo dlaczego mieliby się przebijać, więc... No ale cóż, jak to jak to pech. No i oczywiście teraz też Arl, K W jeden S, no, K W dwa, ktoś pisze City oczywiście i sam tam nie jedzie. <clears throat> Chociaż nie, sporcik się ruszył, obudził się trzy minuty już za późno i bomba. No cóż, ja jadę do miasta. Co prawda może to być moja ostatnia decyzja w tej walce. Mam nadzieję, że nie. Wyjazd na środek. Wracając do taktyk na mapy. <clears throat> Przepraszam, gardło mi ostatnio odmawia posłuszeństwa. Hmm, wracając do taktyk na mapy. Tutaj na lewą stronę na linię jeden dwa wystarczą. No, naprawdę dwa czołgi plus, plus jedna osoba w odwecie na półeczce na J dwa. I to jest naprawdę maks. Da radę naprawdę wszystko tym zatrzymać. Chyba że jakiś rush zbiorowy pięciu czołgów, ale takie rzeczy się nie dzieją na randomie. Yy, jeden czołg na środku, T D ki Z dwa przy bazie tutaj na tym łuku, gdzie właśnie kliknąłem. I, no i reszta miasto, no bo miasto jest najważniejsze, zwłaszcza jeżeli to jest bitwa spotkaniowa. No na tym trybie, no tam powiedzmy, że pali sześć. Ała, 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 ała. No, burzak. Co ten K W jeden wymyślił?
Pancerny murek ubić. No niestety oni pojechali do miasta, moja drużyna nie. Więc mam tutaj strasznie przegwizdane. Dlatego przyjazd do miasta przez większą liczbę czołgów niż trzy jest bardzo, bardzo ważny. Kliknę B D R-owi, żeby się cofnął. Nic z tego się już nie da ugrać. Może chociaż B D R przeżyje. Zawsze lepiej we dwóch niż samemu. A to po prostu sto procent wody. Aha, oni nie pojechali w ogóle do, do góry, więc wszyscy są tutaj w mieście. Rewelacja. Nie ma tak, dobre info. Yy... Aha, pice pojebne za sa zjadna pomoc. Aha, ciech. Ciech jakiś. Tak to przynajmniej wygląda na ciecha. K W jeden kogoś objeżdża, B D R-a objeżdża. Tutaj sport, no przerąbane. Trzeba już naprawdę zatrzymać się tutaj jak najdłużej. Aha, nie uda się to kompletnie, bo jestem sam. Dobra. B D R nie poszalał. Jakby tutaj się bronić? Holender, daleko nie ucieknę. Prawdopodobnie tutaj ten... A, e, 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 może się uda? Dobra, uda mi się uciec do następnego rogu. Co prawda tam wszyscy pewnie podczas tego ataku jeszcze zginą. Dlaczego mieliby przeżyć? A mi się może nawet coś uda ubić jeszcze. Aha, opanowego, opanowanego mam już załatwionego, dziękuję. Mój Boże, co oni w ogóle robią? Mam więcej szczęścia niż rozumu teraz. Spadaj. <laughs> Jak żyć? No i oczywiście atak padł. Baza ciągle tam stoi, nie wiem po co i na co. Bijąc się pojedynczo, nigdy się nie wygra walki. Dobra, to jeszcze jeden randomek, bo widzę, że <laughs> te bitwy bardzo szybko lecą. Maje się trzecim zwycięstwo, mój Boże. A. Cóż tutaj zrobiłem? No niewiele zrobiłem. Obiekt w sumie wygrał tą walkę. Czy coś wyspotowałem? trzysta. No rewelacja. Jeszcze dwanaście ten, sojusznikom damage'a, no trudno. Yy, były dwa. W, w Francji nie mam nic ciekawego. Same beznadziejne czołgi, szczerze mówiąc.
T trzydzieści cztery jeden, no matko, nie grałem nim chyba z, z milion lat. <clears throat> Nie, nie zrobię tego wam. Wezmę sobie coś amerykańskiego. Wezmę sobie... Wezmę sobie... Wezmę sobie Shermana. To jest czołg bardzo dobry i bardzo zawodny jednocześnie. Bo z jednej strony można tym mm, zadać niesamowite obrażenia i na zwykłej i na złotej amunicji robić dobrą robotę, tudzież, mm, tudzież okaże się, że wyjeżdża K W jeden i nie można go nawet przebić i z burzaka i bije się go za dziesięć, dwanaście, tudzież siedem, bo tuż takie akcje miałem. Siedmioma strzałami zadałem sto osiemdziesiąt damage'a w K W jeden swojego czasu, więc no różne cuda się na, na tym czołgu dzieją, ale może być fajnie. Yy, Ensk, tak, Ensk. Ta mapa jest serią straszliwych po prostu walk losowych. Tutaj nie ma żadnego konkretnego planu. Yy, tutaj na polu jest zawsze otwarty teren, więc no, tragedia. Jakakolwiek by się tutaj obrona ustawiła, więc to nie ma sensu. Można się bronić z drugiej strony torów oczywiście, ale no, na tą mapę nie ma złotego środka. Więc jeżeli chodzi o taktyki, to tutaj nie ma złotego środka. Trzeba tylko pamiętać o tym, żeby jakoś rozsądnie rozłożyć siły między prawą a lewą stronę. Yy, jedynym yy, jakimś takim rozwiązaniem, które się zawsze spisuje, jest to, żeby ktoś stanął na środku na tych torach i zaświecił tych, co przejeżdżają na drugą stronę. Wtedy wiadomo, drużyna wie i teoretycznie powinna pomyśleć, co zrobić, widząc ilość w czołgu przeciwnika jadących do miasta, no ale wiadomo jak to jest. I wtedy jakoś zareagować. No ale jak mówię, to jest random, więc na randomie, randomie i ran, na randomie i randomie żyją swoim życiem. Ja ogólnie rzecz biorąc lubię tą pozycję, ponieważ można stąd i na początku coś strzelić, szybko się schować, a potem wyjeżdżać i z lisa tłuc tych, którzy próbują kapować i ogólnie jakieś tutaj pomysły tworzyć. No i K W jeden już wie, że tu jestem, będzie chciał mnie pewnie strzelać potem, nie będzie. O, susto, pięknie. Pięknie, trochę szczęścia przydało się, ale szczęście się zawsze przydaje. A takim trollem strzelawanie w takie małe, w tak mało wystające czołgi, jak widać, dosłownie i przenośnie mija się z celem. Jakby ktoś nie wiedział, to na spotkaniówce są tutaj zasypane te okna. Spotkaniówki od y, zwykłych trybów różnią się minimalnie na, na mapach też.
Z racji tego, że Shermanik się zbytnio nie nadaje do walki frontalnej z szóstkami, to wolę jednak wrócić do, tutaj do swojej dziupli. Tam szóstka nam jedzie na respa. Myślę, że ktoś tam skojarzy, ten, proszę. Toncek Ciech z Hetzerem na spółkę. Nie, nie ogarniają tematu w ogóle. No, przyjechałem, szóstka i stokową armatą wybiła, kurde, dwa czołgi. No, bo tak, bo może. Dobra, na, na Cromwella to jednak złota amunicja, bo powinna dawać radę. Boję się tylko, że to są mnie. A nie, ono odjechało, dobrze, dobrze. Ach, ubiłem, ubiłem ten murek, na pewno już nikogo nie zastrzeli. No, ze złotej amunicji w tył M sześć nie ma w ogóle dyskusji, to ma wejść i wchodzi. Chyba że M sześć ucieknie, no wtedy nie wchodzi. Mm, no czołg w ruchu, kurczę, no coś najgorszego. Nic gorszego nie może się przytrafić w tym czołgu jak na tej armacie, jak przeciwnik, który się porusza. No nie wiem, czy ich tu zatrzymam, prawdopodobnie nie. Na pewno nie sam. Ale no cóż. No chociaż może jakby ten Cromwell zwątpił teraz. Mogę nawet przyjąć hita, jeżeli on ma zginąć. Gościu ma głowę? Ma, ale nie używa. No i kto teraz chętny? M sześć nie, M sześć nie. Sherman, ja szybciej strzelam od Sherman, od Hellcata. No niestety, cztery czołgi. Ale powinni to teraz ogarnąć. Hellcata zdjąłem, także chyba jeden z gorszych przeciwników. Został wymordowany, nie wiem, czy tą sto pięćdziesiąt w ogóle powinni przebić teraz. Hmm. Niestety, nie idzie mi coś w tych teraz grach. Chociaż teoretycznie swoje robię, przy, przynajmniej na tamtych dwóch walkach na isie mi tak nie do końca poszło, na tej i na poprzedniej, na V C jakoś jako tako. Więc myślę, że swoją normę wyrabiam. Przynajmniej się staram. No proszę, pięknie już pójdzie. Dobra, wracam do garażu. Nie zamierzam tego oglądać. Nic dobrego z tego nie przychodzi.
Bitwa na V K ciągle trwa? O matko, co oni tam robią tyle czasu? Dobra, to może Wielka Brytania teraz? Mm, tak, tak, zrobię to. Cruiser Mark cztery. Śmieszny czołg, zaraz się dowiecie dlaczego. Dzięki niemu super śmiesznej armatce. Ma magazynek dwa razy po dwa strzały. I średnio na magazynek ma dwieście obrażeń, jeżeli dobrze pamiętam, i sześćdziesiąt cztery penetracji przy każdym strzale. Do tego sto, sto jeden, tudzież sto dziesięć na złotej amunicji. Także ten czołg daje radę. Zdarzyło mi się w piątkach mieć jeden, jeden z lepszych obrażeń, oczywiście strzelając złotem, no bo w piątkach, no nie oszukujmy się, sześćdziesiąt penetracji nie wystarczy. Ładuję nie wiem ile, coś około sześciu sekund. Załoga tutaj jeszcze nie jest chyba w stu procentach wyszkolona, więc to też jest jeden z powodów. Jest szybki, ma dobre działo, super depresję tym, że jest, jest strasznie kartonowaty. O, pięć osiemdziesiąt pięć i cztery strzały, więc to co sześć sekund dwieście damage'a. Tylko że, no jak mówię, karton. Karton, karton, karton. Ale depresja. Można sobie prawie, że strzelać w kąski. Hmm, Himmelsdorf. Co by to wymyśleć? No pewnie na mordowni wszyscy pod tą górą będą chcieli jechać. A jeżeli nie tam, to... O! No nie. Bezczelnie się zatrzymał, nic nie trafione. Aj, to nie były moje strzały. Wyobraźcie sobie, że tego nie było. Nie widzieliście nic, nic nie strzelało, nic nie widzieliście, jakie strzały, kto, gdzieś, ja coś nie. Może jeszcze ktoś chętny? Nie bardzo. O, cruiser. Chodź, cruiserku, daj mi jeszcze jedną szansę. O, teraz lepiej. Pokazywałem już wam kiedyś zabawę na niskich tierach. No, można naprawdę odreagować stresy codziennego randoma na takich właśnie <laughs> troszeczkę mniej wygórowanych, że tak, że tak to określę, warunkach. To jest całkowicie innych, może tak. No te czołgi szybko giną. Mój też szybko zginął. Zresztą spotkaliśmy takiego samego cruisera na swojej drodze, jakim ja jeszcze ja, więc te czołgi szybko giną. Ale dobrze wykorzystane, no mogą robić też dużo, dużo złego. Co tam jeszcze B T siedem było? Jeszcze mało czołgów u nich było widać. Nie powinno się w tych walkach jechać, jechać zbytnio do przodu, ponieważ te czołgi nie mają w sobie nic, nic z twardości.
Ojej, ojej, ojej. T czterdzieści sześć ma jeszcze lepszy karabin. To mu trzeba przyznać, że T czterdzieści sześć ma jeszcze lepszy karabin. I, ale jest, nie wiem, dobrze mi się nim grało. To był mój jeden z pierwszych czołgów. No jakoś teraz zacząłem tym cruiserem jeździć i jest też całkiem spoko. Myślę, że do T czterdzieści sześć też czasem wrócę, żeby zobaczyć, co będzie lepsze, po prostu. T czterdzieści sześć ma pięć strzałów, jest trzy plus dwa, więc to może być... O, pięknie, kolega do mnie strzela. To jest kurczę wspaniałe na tych super randomach. Czego on ode mnie chce po prostu, czego on ode mnie chce. I widzicie, że nawet na takim lamerskim tierze <laughs> warto sidecap robić. Jezus, co za frajer. No jedź tym P Z-em. <laughs> Ech, random. Sorry. <laughs> Niepotrzebne mi twoje sorry. Oczywiście znowu strzelił do mnie chyba znajomy, no bo, no bo czemuż by nie. Nie wiem, czego ten T osiemnaście się teraz spodziewał, no chyba nie tego, że przeżyje, no ale cóż. No to gdyby nie to czterdzieści dwa H P zabrane przez sojusznika, byłoby całkiem spoko. No ale nie można mieć wszystkiego. Eee, biegnie, biegnie renifer. Gdzie oni są? Są jeszcze trzy czołgi, dwa są na górce. Gdzie jest trzeci? Oczywiście ta już strzelają. Czemu miałbym przeżyć? Gdzie jest trzeci ich ten P Z śmieszny trzydzieści osiem T? Czyżby on też jechał na górkę, tylko miał <laughs> najdalej, że tak zażartuję? Gdzie on się bidulek zgubił? Może na K jeden? Kto wie? A nie zdążę dojechać nawet, bo skapują. Niestety prawdopodobnie nie podziałają na nich moje prośby. Po prostu tracić, dlaczego nie ludzie nie lubią kapować? Bo traci się expa. To jest po prostu jedna wielka strata. Ile oni teraz zarobią? dwieście expa za tą wygraną? Można było mieć, nie, sto więcej, ale po co? Wow! Coś, na co czekałem od lat. As pancerny na cruiserze, cruiserze, cruiserze cztery. Dobra. To tyle, co chciałem wam teraz w tym filmiku pokazać. Zapraszam was do naszego Facebooka. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.